Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam sześć najlepszych ćwiczeń na rozbudowę mięśni pleców, dzięki którym Wasza talia będzie smuklejsza, a także poprawicie proporcje w swojej sylwetce. Zapraszam do oglądania. W treningu pleców bardzo istotną kwestią jest to, aby znalazły się zarówno ruchy pionowe, jak i poziome. Ważne jest, aby ilość serii w skali tygodnia była taka sama pomiędzy ściąganiem pionowym, a także przyciąganiem poziomym. Jeżeli chodzi o zmianę sylwetki, to przede wszystkim bądźcie konsekwentne, zadbajcie o progres, a także nie bójcie się wskoczyć na wyższe kalorie, ponieważ to zagwarantuje Wam nie tylko lepsze zmiany w Waszej sylwetce, a także pozwoli Wam poprawić Wasze proporcje sylwetki. Także jeżeli macie na przykład zbyt duże uda, a do góry jesteście dosyć wąskie, to jeżeli skupicie się właśnie na rozbudowie Waszej góry, to równocześnie poprawicie proporcje swojej sylwetki, dzięki czemu Wasze biodra, uda staną się optycznie mniejsze, talia jeszcze bardziej smukła i dzięki czemu Wasza sylwetka po prostu będzie prezentować się lepiej. A jeżeli chodzi o słowo klucz, to bądźcie cierpliwe. Po miesiącu, dwóch, trzech oczywiście te zmiany zauważycie w sylwetce, ale na pewno musicie spędzić więcej czasu i pracy, aby te zmiany były bardziej widoczne i żebyście to Wy były zadowolone ze swoich postępów, jak i efektów wizualnych. Przy przedstawianiu ćwiczeń pokażę Wam, jak prawidłowo wykonywać te ćwiczenia. Pierwszym ćwiczeniem będzie podciąganie. Jest to zdecydowanie mój faworyt. Przy tym ćwiczeniu odnotowałam największy progres, jeżeli chodzi o rozbudowę mięśni grzbietu, co możecie zobaczyć na załączonych obrazkach. Podciąganie jest ciężkim ćwiczeniem i zdaję sobie sprawę, że nie każda osoba potrafi się podciągać. Natomiast jeżeli chcesz nauczyć się podciągać, dobrze jest włączyć ruchy negatywne w swoim treningu, które polegają na tym, że stajesz pod drążkiem. Tutaj możesz chwycić się albo podchwytem, bądź nachwytem. Podskakujesz w górę i jak najwolniej opuszczasz się w dół. Na początku mogą to być dwie, trzy sekundy. Z czasem postaraj się coraz dłużej schodzić w dół i to będzie progres w tym ćwiczeniu. Oczywiście pamiętaj o tym, aby mieć spięty brzuch, aby za bardzo nie iść do przodu, tylko schodzić mniej więcej jak najbardziej w pionie. Jeżeli chodzi o podciąganie, dobrze będzie, jak sobie ustawisz coś pod drążkiem, abyś nie musiała wskakiwać na drążek i tracić tej pozycji. I tutaj mamy trzy formy chwytu. Możesz chwycić pod chwytem, nachwytem bądź chwytem neutralny. Ja zaprezentuję tutaj, jak wykonuję powtórzenia pod chwytem. Chwytacie drążek na szerokość barków z tego względu, że najbardziej nam zależy na rozbudowie mięśnia najszerszego grzbietu, A w tym ustawieniu będziecie go najbardziej angażować. I też zauważcie, że będziecie miały zdecydowanie wydłużony zakres ruchu, niż jakbyście chwyciły drążek znacznie szerzej. I to też by było problematyczne, by było znacznie trudniejsze do wykonania. Kiedy już stoicie pod drążkiem, bierzecie głęboki wdech, wykonujecie ruch obniżenia łopatek, czyli depresji i przyciągacie się klatką do drążka. Tutaj ważne jest to, aby trzymać spięty brzuch podczas podciągania, żeby nie bujać się, a także nie tracić niepotrzebnie pozycji. Jeżeli jesteśmy już przy ruchach pionowych, to przejdziemy do kolejnego ćwiczenia, którym będzie ściąganie drążka do klatki piersiowej. Będzie ono świetnym ćwiczeniem do uzupełnienia podciągania lub jeżeli nie potrafisz się podciągać, będzie ono bardzo dobrym ćwiczeniem akcesoryjnym, ponieważ dokładnie angażujecie tu te same mięśnie, co przy podciąganiu. Zasady są takie same, czyli obniżacie swoje łopatki i przyciągacie drążek do klatki piersiowej. Tutaj możecie również zauważyć, że podczas każdego powtórzenia lekko możecie się odchylić do tyłu, co pozwoli Wam jeszcze w większym stopniu dopiąć Wasz najszerszy grzbietu. Tutaj bardzo istotną kwestią w tym ćwiczeniu będzie utrzymywanie prostych nadgarstków, ponieważ bardzo częstym błędem popełnianym w tym ćwiczeniu jest niepotrzebne uginanie nadgarstków i kiedy on powinien być prosty, mniej więcej to wygląda w ten sposób. Jeżeli chodzi o chwyt, to tutaj macie dwie wersje. Jeżeli chwycicie węziej, to oczywiście w większym stopniu zaangażujecie najszerszy grzbietu, bo zakres ruchu również będzie znacznie większy. Natomiast jeżeli chwycicie szerzej, to tak jak w podciąganiu, bardziej zaangażujecie mięsień obły. Trzecim ćwiczeniem, jeżeli chodzi o ruchy pionowe, będzie narciarz. Możecie wykonywać to ćwiczenie na lince wyciągu górnego bądź na tym krótkim drążku. Zasady są takie same jak przy fundamentalnym ćwiczeniu, czyli tutaj wykonujecie tylko obniżenie łopatek. Dzięki wybraniu linek, chociaż ja nazywam to te, te jajka, no ale mniejsza z tym. Dzięki wybraniu linek yy, będziecie w stanie dopiąć jeszcze bardziej plecy, ponieważ będziecie mogły wydłużyć na końcu zakres ruchu. Przechodzimy do czwartego ćwiczenia, gdzie już to będzie ruch poziomy i będzie to fundamentalne ćwiczenie, czyli klasyczne wiosłowanie. Przede wszystkim przy przyjmowaniu pozycji do wiosłowania zaczynasz ruch z bioder, czyli dokładnie tak samo jakbyś wykonywała rumuński martwy ciąg. Przy przyjmowaniu pozycji lekko uginasz nogi w kolanach, oczywiście nadal trzymając proste plecy. Jeżeli chodzi o kąt, który powinien być od tułowia do podłoża, powinien on wynosić około piętnastu do czterdziestu pięciu stopni. Tutaj ruch odbywa się w kierunku bioder i przed każdym powtórzeniem wykonujesz spięcie, a także obniżenie łopatek, czyli retrakcję i depresję, która jest pokazana tutaj. Ważne jest to, aby w tym ćwiczeniu Twoja pozycja nie ulegała zmianie. Czyli oczywiście nie chodzi nam o to, żeby z każdym powtórzeniem coraz bardziej się pro- prostować, przez to ten ruch będzie bardziej pionowy, A właśnie tutaj dąż do tego, aby pozycja była wręcz niezmienna, na tyle oczywiście, ile jest to możliwe. Kolejne ćwiczenie będzie wiosłowanie jednorącz. Bardzo lubię to ćwiczenie, ponieważ tutaj możemy przepracować i skupić się na każdej stronie osobno, dlatego jeżeli masz problem na przykład z jedną stroną, bo jest ona słabsza, to warto będzie włączyć to ćwiczenie do swojego planu treningowego i oczywiście zaczynać w serii zawsze od strony słabszej, następnie przejść do strony silniejszej. Jeżeli chodzi o wykonanie tego ćwiczenia, to możecie je wykonywać albo w oparciu o stojak, bądź tak jak tutaj macie pokazane, w oparciu o ławkę. Zasady są dokładnie takie same jak przy klasycznym wiosłowaniu, czyli przed każdym powtórzeniem wykonujecie retrakcję i depresję. Możecie także po każdym powtórzeniu pozwolić na wysunięcie łopatki do przodu, czyli protrakcję. I bardzo ważne jest to, aby zapamiętać, że zgięcie w łokciu jest naturalną konsekwencją spięcia i obniżenia łopatki, także nie zaczynajcie ruchu od łokcia, a zawsze od łopatki. Możecie przyjąć także punkt, do którego będziecie zawsze wykonywać powtórzenia, na przykład może to być punkt do bioder. Ostatnie ćwiczenie będzie focze wiosło. Będzie ono świetnym ćwiczeniem, jeżeli masz problem z przyjęciem odpowiedniej pozycji, bądź chcesz odciążyć odcinek lędźwiowy w swoim planie treningowym. Jeżeli chodzi o kąt ławeczki, to zależnie od siłowni możecie przyjąć od piętnastu do trzydziestu stopni. Przy wykonaniu ćwiczenia ustawiacie się tak, aby wasza głowa była nad ławeczką, nie zadzieracie jej, ponieważ jest ona przedłużeniem kręgosłupa. Wykonujecie ten sam ruch, co przy wszystkich ruchach poziomych, czyli spięcie i obniżenie łopatek. Przy ćwiczeniach złożonych dobrze będzie, jeżeli będziecie zostawiać od jednego do trzech powtórzeń w zapasie, czyli będziecie ćwiczyć dostatecznie blisko upadku mięśniowego. Upadku mięśniowego, czyli taka niemoc już do wykonania kolejnego powtórzenia. Natomiast przy izolacjach możecie wykonywać powtórzenia w każdej serii do upadku mięśniowego, co nie będzie błędem. Jeżeli chodzi o ćwiczenia złożone, tak jakby chociażby wiosłowanie czy podciąganie, to tutaj pracuje więcej niż jedna grupa mięśniowa, a co za tym idzie, możecie odnotować szybszy i większy progres na swoim treningu. Natomiast jeżeli chodzi o izolację, jakby chociażby ściąganie drążka do klatki piersiowej, tutaj możecie odnotować wolniejszy progres, natomiast warto się skupić w nich przede wszystkim na czuciu mięśniowym, a nie gonić cały czas za zwiększaniem obciążenia kosztem niepoprawnej techniki. Dlatego tutaj każdy kilogram, każde powtórzenie będzie się liczyło jako progres. Czasami będzie tak, że zanotujecie dłuższą stagnację w danym ćwiczeniu. I tutaj nie przejmujcie się aż tak tym bardzo, ponieważ przede wszystkim możecie zmienić kwestię chwytów, na przykład z nachwytu przejść na podchwyt bądź chwyt neutralny.
A także warto sobie uzmysłowić, że nie tylko ciężarem się progresuje, a także, tak jak powiedziałam wcześniej, warto skupić się na czuciu mięśniowym, zwiększyć świadomość nad wykonywanymi ruchami, także popracować nad techniką i to też będzie progres w danym ćwiczeniu. W każdym ćwiczeniu, które wymieniłam, jak i każdym innym ćwiczeniu, które wykonujecie, zawsze pamiętajcie, aby pracować w pełnym zakresie ruchu, a także mieć kontrolę nad wykonywanymi powtórzeniami. Jeżeli podobał Wam się materiał i chcecie więcej tego typu treści, to możecie napisać mi w komentarzu, co w kolejnym materiale ma się pojawić, jakie najlepsze ćwiczenia na. A jeżeli chodzi o ten materiał, to bardzo dziękuję za obejrzenie. Jeżeli podobał Wam się film, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!